Siemka, siemka, w tym odcinku znowu jesteśmy na boonieplanet, ale zanim zacznę odcinek, chciałabym wam powiedzieć krótkie ogłoszenie parafialne. Odcinki podwójne, czyli kiedy będą się pojawiały odcinki dwa razy, będą się pojawiały w poniedziałki, środy oraz tyle, no i pewnie też w piątki. A tak to niektóre dni tygodnia oprócz sobot oraz soboty też będą wolne, więc zapamiętajcie to, że no po prostu no nie będzie, że po prostu no... Aha, nie mam VIP-a, dobra, spoko, bo mi się skończył VIP. Że po prostu nie będzie wtedy odcinków, więc zapraszam do oglądania. Więc zapraszam do oglądania. Siemanko, moi drodzy. Jak widzicie, skończył mi się VIP, ale fajnie. No super, wczoraj jeszcze się cieszyłam z VIP-a. No ale no niestety VIP się skończył, nic nie poradzę. Może go kupię, a może nie. Jeszcze mamy trochę tych diamentów, ale wątpię, że ja go kupię. W tym odcinku bardzo bym chciała zrobić metamorfozę mojego pokoju właśnie na boonieplanet. Zobaczę, czy... <laughs> Szkoda. Nawet nie mogę rozbić skarbonki, ale wypas. Dobra, idziemy sobie do naszego pokoju i myślę, że pójdziemy sobie na małe zakupy. Z tego, że powodu no nie aktualizuję tego pokoju już przez ponad prawie kilka miesięcy. Damy sobie oczywiście tutaj mycie. Mycie chyba przez 2 godziny. Ok, start. Proszę bardzo. O, jakiś program antywirusowy. Okej, dobra. Myj sobie, tobie też dam pracę. Przynajmniej zarobię sobie trochę pieniędzy. Halo, a nie tobie. Nie tobie, Strzelin, tylko tobie. I nie wiem, co by tutaj tobie dać. No chyba, że możesz robić zupę. <laughs> Gotować może. Dobra, damy im oczywiście gotować. Ten Pushin ma gotowanie, Strzelin ma mycie podłogi, a my w tym czasie pójdziemy sobie do sklepu. Nawet nie muszę iść, spoko. Dobra, więc ja sobie pójdę sobie tutaj do sklepu i kupię sobie coś tam, bo w sumie dawno mnie nie było. Tutaj mamy też ofertę jakiejś Summer Color za 100 coinsów. My mamy tyle, w sumie nawet mało, więc no nie będzie takiego wypasu, jakby to mają VIPy w sumie. W ogóle ja na starym moim koncie miałam taką fajną wanienkę i myślę, że będziemy się... I myślę, że że chyba... Aha, dobra, pokój rozmów jest pełny, okej, dobra. Właśnie jest też taki dziwny lag, że jest jakiś pokój rozmów pełny. Ja będę chciała zalogować się na moje pierwsze konto na boonieplanet, w sumie może nie pierwsze, bo nie pamiętam tego pierwszego. Tak, i to jest moje stare konto.
Tylko czy ja teraz będę pamiętać hasło? W tym problem. Czy będzie dobre? I chyba jest dobre, bo jest łączenie, więc prawdopodobnie jest dobre. No i zalogowaliśmy się. Mamy tutaj 7. poziom. Wyglądamy okropnie. Szczerze mówiąc. Więc ja jestem bardzo ciekawa mojego pokoju. Wow! Czy wy to widzicie? Czy to... Ja cię! Ale mega! Nie wiedziałam, że ja go sobie tak urządziłam. Muszę sobie wykluć. No dobra, no to jak będę miała VIPa, no to sobie go wykluję. Ale fajnie. Ty. Jestem bardzo nawet ciekawa, co ja tam mam. Fajnie. Ale ja to sobie fajnie urządziłam. <gasps> Ale super. A to są te fajne takie te. Fajnie. Ej, to jest fajne. Ja to zostawiam, bo ja wtedy lubiłam bardzo kolor różowy. Bardzo fajnie. Aha, dobra. Pokój rozmów jest pełny, a ja chciałam zrobić remont fajnie. Dobra, więc może przebierzemy naszą hejkę tu Martynkę 2. Więc ja sobie wejdę tutaj w to. To będzie chyba najgorszy odcinek z Boonieplanet. Mi się przynajmniej wydaje. Damy jej, słuchajcie, sobie Furia już... Furia? Ja ją tak nazwałam mojego Buni? <laughs> Czekajcie. Bo ja to jest dziwne, ja nie pamiętam nawet swoich Buni. Furia, XD i Maniuneko. <laughs> Maniuneko, pozdrawiam. O Boże, Maniuneko. O my God, Furia. Spoko, no to damy tutaj. Tak, dobra. No to fajny Irokez. No normalnie fajny Irokez mamy, kurde. Co tam poradzić? Ja nie chcę tego Irokeza. Też nie chcę tej czapy. Ale myślę, że taka czapka będzie nawet okej. Dobra. No dobra, niech to będzie. Stworzymy sobie luka. Oczywiście napiszemy. To jest hitem. I słuchajcie, zaraz będziecie pewnie mówić, czemu nie ma odcinka z Blockstar Planet? Nie ma tego odcinka, ponieważ Blockstar Planet coś się zepsuło, ponieważ jak sobie wejdę sobie tutaj, napiszę sobie BSP, zobaczcie, co się dzieje. Może teraz chociaż mi się uda, ale nie wiem. No w ogóle tutaj jest Camlox Gymnastics, omg, dobra.
Mam nadzieję, że to się załaduje, bo nie będzie w sumie wtedy odcinka, ale miałam nagrać odcineczek. Może się uda na tym, a może jednak nie. Bo jest tam jakaś przerwa techniczna, z tego co pamiętam, że czas na przerwę, coś takiego. Ale może wejdziemy, może się uda. Fajnie by było w sumie. No i widzicie, czas na przerwę. Trwają prace konserwacyjne na Blockstar Planet. Wkrótce wrócimy. Fajnie. W ogóle ja chyba wiem, jak nazwę ten odcinek. Wchodzę na moje stare konto na boonieplanet. Dobra, może zobaczę sobie moje stare wiadomości. Tutaj jest oczywiście od tego. Ale wątpię, że je przeczytam, bo to było bardzo dawno temu. Pisałam z ludźmi prawie 2 lata temu. Więc dobra, wyjdźmy stąd i może zaloguję się na Movie Star Planet. W ogóle wyglądam teraz jak jakiś menel. Ja nie wiem, to już lepiej wygląda. Cute oliwka. Fajnie nawet. Zakręcę sobie kołem. W sumie nie kręciłam. No, wypadło nam chociaż to 25. Ciekawe, ile mam w skarbonce. Pewnie mało. No. Moi drodzy, mnie to mega zaskoczyło. 11 tysięcy expa i tyle monet. Nie, słuchajcie, ja się poddaję. Ja chyba kupię tego VIPa. Ja nie wiem, ale chyba tego VIPa kupię. Powiedziałam, że będzie mało, a jednak jest tego o wiele, wiele więcej. Więc słuchajcie, jeżeli chcecie, abym kupiła na tym koncie VIPa, to musicie zostawić tutaj, nie wiem, góra 5 łapek w górę, nie wiem. Dobra, więc ja sobie wejdę na to konto na Movie Star Planet i widzimy się za chwilę. A więc tak, moi drodzy, jesteśmy już na tym moim starym koncie i mamy tutaj 9 znajomych, a ja myślałam, że mam ich góra 20, ale albo ja ich powywalałam, albo oni mnie wywalili ze znajomych, ponieważ już nie grałam. No i mamy tutaj, widzicie, ofertę VIP. Oczywiście nie kupię jej, bo nie chce mi się. Po drugie, nie wiem, czy chcę. Jestem bardzo ciekawa, ile mam znajomych. Mamy tutaj moją starą. Okej, dobra. Jest tutaj jeszcze moje stare konto, kolorowa Lenka 8, to było moje stare konto, ale naszym oczywiście tym trzeba zobaczyć wiadomości i niedługo i tak mi się... Co? Naprawdę? Naprawdę? Wywaliło mi wiadomości. Czemu? Czy ja tę osobę poblokowałam? Co? Czekajcie, zobaczę moich zablokowanych. Zablokowani. No i mam tutaj jakiegoś haka i konkona. W ogóle nie wiem, co pisali do mnie. Więc w tym odcinku byłoby to na tyle. Więc ja się z wami żegnam i cześć.